Who I am and I am my consciousness controls this machine. Story never ends, I gonna run, fuel is gushing.
Miks gatunków muzycznych na jednej imprezie. Tak najprościej można opisać ostatnią edycję Blender Art Festival w Suszu.
Staramy się oprzeć ten festiwal na dwóch takich głównych ideach. Jedna zwyczajnie bardzo pragmatyczna, związana ze środkami. Chcemy przeznaczać środki raz na realizację wydarzenia, ale dwa, jednocześnie promując miasto. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że punktem tym zaczepnym jest to, że ściągamy do Susza gwiazdy zagraniczne, które jeszcze nigdy nie były w Polsce.
Blender Art Festival był częścią Dni Susza 2023.
To jest impreza głównie skierowana do mieszkańców Susza, ale nie tylko. Poprzez mieszkańców Susza kierujemy ją również do wszystkich, którzy chcą przyjechać do Susza i być razem z nami.
Blender Art Festival zaskakiwał przede wszystkim rozmiarem imprezy. Przed Suskim Ośrodkiem Kultury stanęła duża scena, nad efektami dźwiękowymi i świetlnymi czuwali specjaliści.
To, co powinno być chlubą i Susza, Warmii, Mazur, Powiśla, że właśnie w małych miejscowościach mamy fantastyczne festiwale, które przyciągają i turystów, ale też myślę, że są świetną rzeczą, świetną alternatywą dla mieszkańców i mieszkanek.
Imprezę poprowadził Tomasz Woźniak.
Piękna idea integrowania różnych środowisk artystycznych związanych z muzyką, sztuką. Piękny miks, piękni artyści, doskonałe, doskonałe wykony. No jestem pod wielkim wrażeniem, nie mogę się doczekać finału.
Pierwszego dnia festiwalu zaprezentowali się Dawid Kwiatkowski, Who is Who, Kajmak i Szota Adamaszwili. Drugiego dnia na scenie stanęli Rottin' Green, Kozyrska X Sieczak, Aero oraz na finał Balkan Paradise Orchestra. Ta ostatnia grupa, wywodząca się z Hiszpanii, po raz pierwszy odwiedziła Polskę.
The people is amazing and we can't wait to play and see what the people do and how they react to our music, because it's mainly instrumental music, and we hope they dance and enjoy it a lot.
Ludzie są niesamowici, nie możemy się doczekać, by zagrać i zobaczyć, co zrobią, jak zareagują na naszą muzykę, ponieważ to głównie muzyka instrumentalna. Mamy nadzieję, że będą tańczyć i dobrze się bawić. Blender Art Festival odbył się w Suszu po raz trzeci.
Sweet home Alabama, we are coming home to you.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.